Proszę Państwa, wczoraj Legia Warszawa awansowała do półfinału piłkarskiego Pucharu Polski. W rewanżowym meczu ćwierćfinałowym zremisowała na własnym stadionie ze Śląskiem Wrocław po dogrywce jeden jeden, a w serii rzutów karnych zwyciężyła trzy do jednego. W pierwszym spotkaniu także był wynik jeden jeden. Zaczęło się niedobrze, bo goście objęli prowadzenie już w dwunastej minucie po błędzie Duszana Kuciaka. Powracający do formy po kontuzji Marco Paixão niezbyt groźnie, przyznajmy, dośrodkował, a słowacki bramkarz na tyle niefortunnie interweniował, że wybił piłkę pod nogi swojego rodaka Petera Grajciara. Ten z kolei z około dwunastu metrów bez problemu trafił do siatki. No i przyznajmy, że po stracie bramki legioniści grali bardzo słabo. W przerwie Portugalczyka Orlando Sa zmienił Michał Żyro. Cały zespół Legii, choć bez nominalnego napastnika, zauważmy, zagrał dużo ofensywniej i przede wszystkim agresywniej i na efekty nie trzeba było czekać, bo w pięćdziesiątym trzecim, w pięćdziesiątej trzeciej minucie padła bramka autorstwa Żyry. Akcję zainicjował Dominik Furman, później prostopadłym podaniem popisał się Słowak Ondrej Duda, a Żyro technicznym uderzeniem w długi róg pokonał Jakuba Wróbla. Mimo rozlicznych okazji w regulaminowym czasie gry i w dogrywce więcej goli nie było. Półfinalistę wyłoniły rzuty karne. A w rzutach karnych lepsi okazali się legioniści. W drugiej i trzeciej serii strzały Marco i Flavio Paixão obronił Kuciak. Po nich piłkę uderzoną przez Dudę sparował co prawda Wróbel, jednak Słowak Miloš Lacny uderzył wysoko nad bramką, kropkę nad i postawił Marek Saganowski. Dodajmy, że spotkanie z trybun obserwował selekcjoner reprezentacji Polski Adam Nawałka. Obrońca stołecznego zespołu Bartosz Bereszyński cieszył się, że jego drużyna potrafiła odrobić straty i jest coraz bliżej celu, czyli zdobycia trofeum.
Daliśmy sobie szybko strzelić bramkę i cieszymy się z tego, że udało nam się doprowadzić do wyrównania, do dogrywki i, i później wygraliśmy w rzutach karnych, więc dzisiaj na pewno ciężkie spotkanie, ale cieszymy się ze zwycięstwa. Już jesteśmy w półfinale i no nasz cel, dużo będziemy mówić, finał w Warszawie i zwycięstwo Pucharu Polski.
Trener Śląska Tadeusz Pawłowski mimo odpadnięcia z rozgrywek nie miał pretensji do swojej drużyny, bo jak stwierdził, rzuty karne to loteria.
Chciałem pogratulować swojej drużynie dobrej gry. Uważam, pokazaliśmy dobrą piłkę. jeden jeden. W karnych tak bywa, że troszeczkę szczęścia trzeba mieć i umiejętności. Także myślę, dobry mecz z obydwu stron.
Także obrońca wrocławian Mariusz Pawelec uważa, że Śląsk nie ma się czego wstydzić.
No zabrakło skuteczności w rzutach karnych, jednak takie życie, taka jest piłka. Na boisku stworzyliśmy sobie kilka dogodnych sytuacji. Dużymi fragmentami meczu byliśmy drużyną lepszą, graliśmy ciekawą piłkę. Rzuty karne to loteria i nikt do nikogo nie ma pretensji, bo jedziemy na tym samym wózku i wydaje mi się, że jesteśmy silni jako drużyna i to widać.
Podobnego zdania był Ondrej Duda. Jego Legia grała dobrze, ale miała szczęście i Duszana Kuciaka w bramce.
W głowach mieliśmy, że pierwszy mecz był jeden do jednego, to też nie mogliśmy zawsze cały mecz atakować, ale myślę, że zagraliśmy mądrze i karne jest loteria. Też wygra lepszy zespół, ale jest to loteria i my dzisiaj możemy dziękować Duszanowi, bo on bronił i super bronił.
Dodajmy, że kolejne starcie Legii ze Śląskiem Wrocław już w niedzielę w Ekstraklasie, a w półfinale Pucharu Polski Legia zagra albo z Piastem Gliwice, albo Podbeskidziem Bielsko-Biała. W pierwszym spotkaniu Podbeskidzie wygrało na wyjeździe dwa do jednego, rewanż dziewiętnastego marca. Finał Pucharu Polski zostanie rozegrany drugiego maja na Stadionie Narodowym w Warszawie. Proszę Państwa, teraz zaproszenie, żeby przyjrzeć się innej dyscyplinie, gdzie też Legia Warszawa no niejakie znaczenie ma i to, co drużyny Legii Warszawa potrafią zwojować. Mam na myśli piłkę wodną waterpolo w najbliższą sobotę o dwudziestej pierwszej, a w niedzielę o dwunastej na Osirze, na Żoliborzu. Mecze szóstej kolejki Ekstraklasy, mecze Legii Warszawa z Arkonią Szczecin. W naszym studiu waterpoliści Legii Warszawa Kacper Ślusarczyk.
Dzień dobry.
Dzień dobry i Adam Oleksów.
Witam serdecznie.
Witamy również. To tak nawiązując do tych karnych z ćwierćfinału Pucharu Polski. Jest pole karne i karne w ogóle w piłce wodnej?
E, tak, w piłce wodnej mamy pole karne, to jest e, linia wymierzona od bramki e, pięć metrów. No i za brutalne tam jakieś zagrania w, w, w polu tych pięciu metrów e, rzut karny jest wykonywany naprzeciwko bramki z tej linii.
A taka seria karnych, która rozstrzyga w systemie pucharowym, kiedy rozgrywany jest turniej, też jest?
E, tak jest. U nas nawet jest w Ekstraklasie, jeśli u nas jest remis, to tak samo e, kończymy e, mecz karnymi. No i zwycięzca otrzymuje dwa punkty za wygranie w karnych, a przegrany jeden za ten remis, a y, ten drugi punkt jest jakby za wygranie karnych.
No teraz tak, pan Adam jest bramkarzem, pan Kacper jest obrońcą. Panie Adamie, to jest tak samo jak w piłce nożnej, że to loteria? Karne to loteria?
Znaczy w pewnym sensie tak, ale według mnie to z umiejętności jednak. Y, no bo trzeba umieć wykonywać karne, no to nie jest tak, że przypadkiem przecież piłka wpada do bramki.
Na pięć karnych to ile pan obroni?
No to, to różnie.
Różnie. A czy mieliście takie spotkanie, nie wiem, które pamiętacie, a które no, dzięki karnym na przykład rozstrzygnęliście na swoją korzyść?
<laughs> Większość.
Albo nie?
Czy
Bo nie, no to mecz o trzecie miejsce w Pucharze Polski tegorocznym.
się nie udało?
Nie udało się?
Z, z Polonią Bytom, ale ostatnio w, w rozgrywkach w piątej kolejce też w karnych musieliśmy z Bytomiem grać i wygraliśmy. Udało się.
A no właśnie. Panowie, ten mecz z Arkonią, jakie ma znaczenie? Jesteście sąsiadami w tabeli.
No według nas to najważniejsze w sumie będą mecze w tym, tym roku, bo jeśli uda nam się wygrać oba, to odskoczymy im na tyle, żeby zachować to, to podium jakby.
Trzecie miejsce po prostu.
Tak, trze- trzecie miejsce, będziemy wtedy mogli walczyć o te wyższe lokaty, a jeśli oni by nas pokonali, to już według nas nie będzie, nie, nie będziemy w stanie ich dogonić. No.
Ekstraklasa, sześć drużyn tylko w naszym kraju, tak jest, prawda?
Tak.
Tak.
I gra każdy z każdym, z tym, że mecze dwukrotnie są rozgrywane w każdej kolejce.
Tak, tak, jak w hokeju chyba też tak grają.
No zdaje się, że tak. I teraz opowiedzcie trochę o tej dyscyplinie, o dyscyplinie. Czy można ją nazwać niszową?
Zdecydowanie.
Ale to w naszym kraju tylko, czy są kraje, gdzie ludzie się emocjonują piłką wodną i no, są bardziej znani chociażby sportowcy, którzy uprawiają tę, tę dyscyplinę?
Była Jugosławia, to wszystkie kraje tam na Bałkanach to, to popularny sport. W U S A też, też, też grają. W, tam, tam mają w każdym uniwersytecie jakby drużynę i są te ligi uniwersyteckie. Więc to się rozwija fajnie. Tam u nas trochę gorzej, no bo u nas jednak klimat jest troszeczkę taki, że te, na otwartych basenach lepiej, lepiej wygląda, kibice też lepiej, lepiej czują niż na zakrytych, tu, tak jak u nas.
Na otwartych basenach Węgrzy ciągle są potęgą?
We, Węgrzy potęga, tak.
Rosja?
Rosja trochę gorzej, ale ostatnio, ale teraz właśnie zaczęła ro, rosnąć z powrotem do, do tych tradycji, tradycji swoich.
Czyli rozumiem, powiedzieliście też o najsilniejszych krajach, jeśli chodzi o tę dyscyplinę. W lutym był rozgrywany taki turniej kwalifikacyjny w Polsce. Wygraliśmy z Izraelem, wygraliśmy z Ukrainą, z Rosją przegraliśmy. Jakie mamy szanse, żeby awansować do Mistrzostw Europy?
No spore, chyba największe w historii naszej reprezentacji.
Tak, bo to z tego wynika też, że powiększono ilość drużyn, w, do, do, które awansują do Mistrzostw Europy. Kiedyś było to dwanaście tylko jakby grało na Mistrzostwach Europy, teraz jest szesnaście, będzie pierwsza raz szesnaście. No i Polska wygrała te dwa mecze w grupie, teraz czeka na losowanie. Jeśli wylosujemy drugą grupę eliminacyjną, to raczej powinniśmy się dostać. Tam jest tak, że dziwny troszeczkę system, ale, ale myślę, że będzie dobrze i chłopaki zawalczą i się dostaną.
Z Legii Warszawa są reprezentanci?
Jest dwóch, ale jakby nie, nie zostali powołani na ten turniej eliminacyjny. Oni tam w szerokiej kadrze, ale walczą o to, żeby, żeby zagrać w następnych meczach.
A są tacy zawodnicy waterpolo, Polacy, którzy grają w innych ligach?
No kilku jest. Jest między innymi jeden z najlepszych bramkarzy w Europie, Michał Diakonów, który gra w Hiszpanii, i kilku zawodników w Bundeslidze.
Tradycyjne kierunki, nawet można z piłką nożną porównywać. Skąd się wywodzi ta dyscyplina?
Z Wielkiej Brytanii. Tam szko, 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 Szkoci.
Szkoci.
Szko, ta, tak, tam są różne historie, że pierwsze mecze były rozgrywane na jakichś tratwach z głowami koni, dlatego waterpolo i to, ale to takie <laughs> legendy.
Z golfem się kojarzący raczej. Jak to? Z głowami koni?
Ta, żeby się te tratwy nie przewracały. No jakieś takie dzi- dzi- dziwne opowieści, tak.
Opowieści nie, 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 niezwykłe. A jak się zostaje waterpolistą? Czy to jest taka droga, że najpierw ktoś zaczyna po prostu uprawiać pływanie, a potem y, zaczyna grać w waterpolo?
No jeśli komuś znudzi się pływanie, tak jak było w moim przypadku, pływanie od ściany do ściany, no to dużo ciekawiej jednak konkurować w drużynie z kolegami.
Pływanie od ściany do ściany <laughs> może być nudne, no tak, swoje trzeba przepłynąć. Panie Adamie, a pan?
No ja to troszeczkę inaczej, bo mój ojciec założył klub i po prostu y, wciągnął mnie do tego, a że nie potrafiłem wcześniej to właśnie pływać, tak jak inni koledzy, którzy trenowali wcześniej pływanie, to stanąłem na bramce i tak zostało.
A jak głęboki jest basen, w którym się gra? Da się stanąć na dnie?
Nie, to minimum metr osiemdziesiąt, y, no lepiej jak jest dwa, bo tam są wyżsi zawodnicy też, którzy, to żeby, żeby, chodzi o to po prostu, żeby się nie, nie było tego kontaktu z podłożem.
Nie można zagrywać, kiedy się ma kontakt z podłożem nawet chyba, prawda? No jak na płytszych basenach się gra.
Nie. Nie, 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 jest to zabronione.
Ale wbrew pozorom to nawet nie jest wygodne dla nas.
Taka jest opinia, że to jest bardzo brutalny sport, prawda?
No prawda, <laughs> dosyć, <laughs> nawet bardzo.
Nawet bardzo. Bo co, sędziego, który byłby w stroju płetwonurka i sędziował, patrzył, co wy tam robicie pod powierzchnią wody, nie ma, jak rozumiem.
Nie, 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 nie.
Tylko dwóch sędziów na brzegach.
A to tam głównie faule pod wodą?
Czy ja to stoję na bramce, więc nie, nie miałem nigdy taki ten, ale
Faule, szarpanie, szczypanie, uderzenia, kopnięcia, wszystko pod wodą się dzieje.
uderzenia jakieś
A to powoduje, że to jest sport urazowy jednocześnie?
nie za bardzo. Nie, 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 przez, przez takie uderzenia podwodne yy, można to poczuć, ale
No woda jednak amortyzuje siłę uderzenia i no chyba, że już naprawdę ktoś chce ci zrobić krzywdę, to może, ale
I pewnie wszyscy o to was pytają, prawda? O te, o te faule.
tak, dokładnie.
No, no ja się tutaj nie wyróżniam. Ale też no, do historii przeszedł finał Igrzysk Olimpijskich w Melbourne w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym. Związek Radziecki kontra Węgry. Wiadomo, co się działo na Węgrzech w pięćdziesiątym szóstym roku, no, gdzie doszło do jednej wielkiej bójki, skandalu. No ale też wszyscy dopingowali Węgrów oczywiście, żeby wzięli odwet, chociaż taki sportowy. Czy wybraliście kiedykolwiek udział w takim meczu, który się kończy taką awanturą?
Braliśmy udział w zeszłym roku, akurat w meczu z Poznaniem. No,
No panowie, no szczerze, do, do czego doszło?
No do uderzenia między jednymi dwoma zawodnikami.
Panie Kasprze, to pan był uderzony jako obrońca.
No tak, zostałem dokładnie kopnięty w szczękę. A kilka miesięcy wcześniej też w trakcie meczu, znaczy po meczu w sumie się okazało, dostałem wstrząsu mózgu w finale Mistrzostw Polski Juniorów, więc tak trochę jeszcze musiałem na się uważać. Więc opuściłem od razu basen, wybuchła panika, a nasz trener po, tak jest temperamentny i postanowił wskoczyć do wody i wziąć za mnie odwet.
Skutecznie to zrobił?
Na szczęście nie.
Na szczęście nie. Czyli emocje są, ale czy to jest tak, że te urazy z basenu się potem do szatni też przenoszą, czy podobnie jak u piłkarzy ręcznych, no naprawdę można tam sobie zrobić krzywdę, ale oni się szanują nawzajem. Może nawet tym bardziej.
tak, znaczy w, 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 my się tutaj szanujemy ze wszystkimi kolegami z innych drużyn, ale y, wtedy poszło to, że y, jakby kolega z Poznania y, kolega z Poznania zrobił Kasprowi krzywdę tylko dlatego, że on jest młodszy i on chciał pokazać, że tam o dziesięć lat i chciał pokazać, gdzie jego miejsce w szeregu, no ale wyszło tak, że Kasper został za bardzo trafiony <laughs> i znokautowany. No.
No tak, młodego chciał ustawić sobie, jak rozumiem.
<laughs> Tak, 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 tak.
No bo tak, obrońca jest szczególnie na urazy no, narażony, czy niekoniecznie?
No, środkowy obrońca i środkowy napastnik to takie pozycje, no w sumie cały mecz wygląda walka na środku jak zapasy w wodzie.
To takie dwie newralgiczne pozycje.
No ciekawostka. Czy dużo jest kibiców na waszych meczach?
Tak, ostatnio y, całe trybuny przychodzą. Y, są, są ludzie, którzy jakby y, znają się na piłce wodnej i oglądają, ale też ostatnio zaczęły przychodzić właśnie kibice, którzy zaczynają dopingować nas i to jest w porządku bardzo.
Jakiś klub kibica z szalikami zasiada?
Tak, tak, jest, jest tam zawsze grupka osób, które przychodzą, dopingują, bardzo, bardzo słychać w wodzie, ponieważ na basenie się niesie to echo. Jest bardzo sympatycznie.
Wy jesteście pierwszą drużyną Legii Warszawa, a jeszcze inne drużyny i jakie są ich, no, jaki jest ich poziom sportowy, o tak to określmy.
Tak, mamy drugą drużynę, ale to jest, która gra w pierwszej lidze.
Tam są zawodnicy rezerwowi, którzy nie łapią się do tego składu ekstraklasowego i po prostu tam rozgrywają swoje mecze. No i drużyna Mastersów to są amatorzy, którzy zapaleńcy, którzy przychodzą na treningi od dwudziestej trzeciej do dwudziestej czwartej u nas na Potocką i występują w tych rozgrywkach.
Czyli trenujecie na Potockiej, tak? Ale mecze rozgrywacie na Osirze.
Na, na, na Potockiej też, to, to, bo to jest Osir Żoliborz, jest, mieści się na Potockiej też.
Też na Potockiej. Nie ma takiego basenu, gdzie można by zagrać, nie wiem, latem na przykład przy otwartych trybunach w Warszawie.
W Warszawie.
W Warszawie niestety takiego, który spełnia warunki, nie ma. Aczkolwiek myślę, że na, na Moczydle dałoby, byłaby szansa, żebyśmy coś takiego mogli zrobić.
No też o Moczydle pomyślałem. Kto powinien trenować według was waterpolo? Jakie cechy ta dyscyplina rozwija?
Na pewno nie indywidualności.
Tak, bo to jest
To jest bardzo zespołowy sport.
No, zdecydowanie.
bardzo, bardzo taktyczny. W sumie to wszystko piłka wodna kształtuje i wytrzymałość, i siłę. Nie, nie mogą być to osoby, które yy, no, słabe takie, <laughs> jak to być twa, no to, to, dokładnie, bo to jest je, tak, dokładnie jest to jest to jednak taki sport yy, dla twardszych osób niż <laughs> dla, dla, dla takich.
No musi to, no, rzeczywiście, to trzeba mieć krzepę, żeby się utrzymać na wodzie i to sporo nad wodą czasem, żeby oddać rzut. A kiedy się osiąga największe sukcesy? Trzeba lat, czy też są takie talenty, że w wieku nastu lat już grają na wysokim poziomie?
No, jeszcze zależy, co nazwiemy sukcesem w Polsce. Bo dla nas sukcesem jest na przykład dostanie się na Mistrzostwa Europy Juniorów, tak jak Adam się kiedyś dostał, a mi się nie udało z kolei przejść przez eliminację razem z moją drużyną.
Tak, bo to u nas jest yy, największy sukces to jest dostać się na te Mistrzostwa Europy. Jakby Polska nigdy więcej, nigdzie, nigdzie dalej nie doszła, więc to jest jakby w Polsce największy sukces, a tak to jednak trzeba tych lat, żeby, żeby grać w tej kadrze i żeby osiągnąć te sukcesy największe.
Proszę Państwa, no, gdyby ktoś chciał się przyjrzeć z bliska, to zapraszamy na Osir, na, na Potocką, na Żoliborzu o dwudziestej pierwszej w sobotę, a w niedzielę o dwunastej szósta kolejka Ekstraklasy waterpolo i mecz Legii Warszawa z Arkonią Szczecin. Dla Legii bardzo ważny, o czym nas zapewniają Kacper Ślusarczyk, dziękuję bardzo, obrońca, i Adam Oleksów, bramkarz.
Dziękuję.